Celem projektu, który realizuję w ramach konkursu innowacji dydaktycznych, jest wdrożenie na zajęciach na Wydziale Architektury takiego interdyscyplinarnego podejścia do badania cech przestrzeni miejskiej i zachęcenia studentów do wyjścia w teren i takiego bardzo dogłębnego zapoznania się z lokalnym kontekstem, zbadania różnego rodzaju kwestii, tak żeby lepiej mogli wykonać swój projekt i lepiej wpisać się w kontekst przestrzenny. I te badania dotyczą trzech podstawowych kwestii: zależności przestrzennych, takich cech fizycznych przestrzeni, w której pracują, kwestii środowiskowych, różnego rodzaju parametrów jakości środowiska, takich jak jakość powietrza, hałas i kwestii społecznych. I projekt ma na celu dostarczanie studentom narzędzi, różnych aplikacji, narzędzi multimedialnych, narzędzi do pomiaru parametrów środowiskowych, aby mogli takie badania realizować. Myślę, że najważniejszą zmianą dla studentów i studentek jest to, że zyskują większy dostęp do różnych narzędzi, do aplikacji G I S, które mogą wykorzystywać w ramach swojej pracy, ale też do narzędzi takich jak tablety multimedialne, aparaty i inne narzędzia pomiarowe, które po prostu mogą wziąć i wykorzystać w, w terenie. Są to też narzędzia, które są w ramach naszego laboratorium. Tutaj realizujemy kilka innych projektów, więc udostępniamy też studentom narzędzia, które zgromadziliśmy tutaj w ramach naszego laboratorium, między innymi narzędzia do pomiarów środowiskowych. Także myślę, że najważniejsze, najważniejszy aspekt to jest właśnie możliwość wzięcia tych narzędzi i wypróbowania ich w terenie i po prostu takiej nauki poprzez praktykę. Myślę, że najważniejszym źródłem inspiracji jest dla mnie praca naukowa. Ja jestem przede wszystkim młodym naukowcem, działam też w różnych projektach badawczych i to wszystko próbuję przełożyć na moją działalność dydaktyczną. Zajmuję się kwestią jakości środowiska i tego, jak rozwiązania projektowe, urbanistyczne, architektoniczne wpływają na jakość środowiska, zwłaszcza na jakość powietrza, warunki przewietrzania. I jest to dla mnie bardzo ważne, żeby tą wiedzę przekazać studentom i uświadomić im, jak właśnie te parametry środowiskowe są kształtowane przez nasze decyzje środowiskowe. No a druga kwestia jest taka dość przyziemna. Ja sobie sama lubię ułatwiać życie i, i skracać drogę, jeżeli pojawiają się jakieś nowe aplikacje, nowe narzędzia, które przyspieszają pracę, przyspieszają analizę danych, to sama zawsze jestem zainteresowana, żeby wdrożyć je w mojej pracy i to samo też pokazuję studentom, no, żeby ich praca była po prostu bardziej efektywna i żeby lepiej mogli wykorzystać swój czas.